Nie jestem historykiem, nigdy nie byłem historykiem, ale zawsze się interesowałem tym, z czego wyrosłem. Zawsze interesowała mnie historia Kościoła, bez którego nie mogę żyć. Bez historii nie będzie rodziny, bez historii nie będzie narodu. Czasy początków mojej wspaniałej miejscowości sięgają od tysiąc pięćset dziewiątego roku. Otóż w tysiąc pięćset dziewiątym roku król Zygmunt Stary nadaje dobra Boćki dla Iwana Sapiehy, który przyjmuje to, co tutaj leży po prawej stronie Nurca. Od razu Sapieha na prawach magdeburskich lokuje miasto. W tysiąc pięćset trzynastym roku funduje pierwszą świątynię katolicką pod wezwaniem Świętego Ducha oraz Najświętszej Maryi Panny i Świętego Jana Chrzciciela i Świętej Katarzyny. Tutaj pierwsza parafia, można powiedzieć serce Bociek właśnie biło w tym miejscu. Ten kościół był jako parafialny związany z historią Bociek aż do tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku. Niestety pożogi, wojny sprawiły to, że ulega zniszczeniu i nigdy nie został odbudowany. Historia naszej miejscowości to ciągle wojny, choroby, tak jak i w naszej ojczyźnie wiemy, troszkę ze wschodu, troszkę i z północy, bo i Moskale później, i prawdaż, i Szwedzi nie pozostawiają po boćkach suchej nitki, palą miejscowość, niszczą, ale jakoś tak Pan Bóg dawał możliwość, że ciągle te boćki z tych popiołów powstawały.
Ulicą Dworską trafiliśmy w cudowne miejsce. Tutaj z fundacji Franciszka Józefa Sapiehy był wspaniały dwór. Tu mieszkał Sapieha i jego potomkowie oraz Potoccy. Po pierwszej wojnie światowej wszystko zostało zniszczone, rozgrabione. Dzisiaj tylko mamy piękny drzewostan, który świadczył o układzie włoskim ogrodów i pozostałości po pięknych stawach dworskich. Główna ulica Dworska, która prowadziła do dworu, była obsadzona pięknymi drzewami. Kasztanowce prowadziły. Wzmianki historyczne mówią, że nawet Klemens Branicki pobierał te sadzonki do swego ogrodu, do Białegostoku, by też cieszyć, prawda, oczy państwa Branickich. A dlaczego? A to dlatego, że siostrą Klemensa Branickiego była Krystyna, która była małżonką Franciszka Józefa Sapiehy. To z jego inicjatywy powstaje właśnie układ urbanistyczny ulic Bociek w taki sposób, by wszystkie domy, które stoją w jakiś sposób nieprawidłowo, zostały usunięte, by płoty stały prosto, by ulice miały wygląd mieszczański. I czy czasem nie tak myślimy, że i w dzisiejszych czasach można by było dla niektórych takiego porządku udzielić, żeby ludzie też, prawdaż, bo nie każdy taki porządek lubi i różnie tam z tymi sprawami urbanistycznymi jest. Przy dworze została ufundowana także kaplica dworska pod wezwaniem Świętego Rocha. W tym dniu, kiedy odbywały się uroczystości odpustowe, Sapieha zapraszał w sposób uroczysty wszystkich na odpust do siebie. Szli wszyscy, by czcić Świętego Rocha, który był umieszczony w kaplicy dworskiej. Przyszły czasy pożogi, nieszczęść i po pierwszej wojnie światowej niestety już dworu nie mieliśmy. Zostało to wszystko zniszczone. Kaplica dworska także. W dniu dzisiejszym na tym miejscu pozostał tylko upamiętniający krzyż.
Boćki od samego początku jako miasto rozwijało się bardzo prężnie. Za Sapiehów były kramy, sklepiki, były warzelnie piwa, było pięć młynów, duże jarmarki. Bruk leżał w Boćkach na większości z ulic. Uliczki w centrum Bociek schodziły się w jedno miejsce, w tak zwany ryneczek. Na ryneczku w każdy piątek odbywały się jarmarki. No szkoda, dzisiaj pozostała tylko dla nas nazwa, tak zwany ryneczek. To był duży plac, gdzie zbiegało sześć ulic. Dookoła było duże skupisko właśnie boćkowskich Żydów. To oni mieli kramy, sklepy, karczmy. Było nawet tak, że Żydów było więcej aniżeli wszystkich razem chrześcijan. Była tu szkoła żydowska, była tu synagoga. Cała społeczność żydowska z boćkowskiego getta została wywieziona w sposób okrutny do Treblinki i już nie powróciła. Ktoś może zapytać, dlaczego Boćki, ta nazwa, czy od beczek, czy od czegoś innego. Tu, szanowni państwo, wytwarzany był monitor boćkowski. A cóż to takiego było? To była, to była rękojeść z dobrym rzemieniem, tak zwana dyscyplina, którą tu wytwarzano dla pośmierzenia takich, którzy no, nie chcieli się uczyć, byli niegrzeczni, no do chłosty. Franciszek Józef Sapieha bardzo się zapisał w naszych tutaj kartach historycznych. To on był fundatorem razem z swoją małżonką przepięknego kościoła Ojców Reformatorów. Tą ulicą, ulicą Świętojańską, sam Sapieha przyjeżdżał do kościoła na mszę świętą ze dworu. A dlaczego ulica Świętojańska? Dlatego, że stoi figura świętego Jana Nepomucena. On jest patronem dobrej spowiedzi. On jest patronem też dobrych jarmarków. Ojcowie reformaci mieli klasztor, otoczeni byli, prawda, murem, a tu tak na przykład procesję trzeba robić. Dookoła kościoła nie było przejścia. Więc takie procesje, czy świąteczne, czy rezurekcyjne, odbywały się wokół wieży zegarowej fundacji Krystyny Branickiej, żony Sapiehy, już po jego śmierci, wdowa po Sapiesze, wykańcza niektóre rzeczy, jak brama wjazdowa do kościoła i funduje wieżę.
Architektem głównym bramy barokowej tej wieży był pan Klem, który był architektem u państwa Branickich na Wersalu w Białymstoku.
Kiedy wejdziemy do tej świątyni, to oczywiście w pierwszej chwili nasz wzrok biegnie ku ołtarzowi. Ołtarz z jednej strony jest to klasa, jeśli chodzi o wykonanie, z drugiej strony skromny. Nie widać złoceń, przebija tylko brąz. Ten brąz nam mówi o gospodarzach tej świątyni, a tymi gospodarzami byli ojcowie franciszkanie z gałęzi zwanej reformatami. Ale nie dla franciszkanów specjalnie ten kościół został zbudowany. Ich głównym zadaniem była opieka nad wyjątkową relikwią, nad skarbem, jakim jest cząstka korony cierniowej. O tym dowiadujemy się właśnie z tablicy dedykacyjnej upamiętniającej zakończenie budowy kościoła boćkowskiego, tysiąc siedemset trzydziesty dziewiąty rok. Ad deponendem honorabilem partem spinex corone Christi nostri Domini. To jest cel budowy tej świątyni. Dla złożenia czcigodnej cząstki ciernia z korony Chrystusa naszego Pana.
W górnej części relikwiarza mamy krzyżyk, w którym zatopiona jest relikwia, malutki fragment korony cierniowej. W dolnej części relikwiarza mamy szklany cylinder, w którym jest kolec cierniowy, który przypominać ma nam, że mamy do czynienia z relikwiarzem korony cierniowej.
Ten kościół to jest po prostu jeden wielki relikwiarz. Tak został pomyślany. Relikwiarz, w którym złożono cząstkę korony cierniowej. Skąd tutaj przybyła? No, nie jest to zapisane w dokumencie, tak tradycja miejscowa przekazuje, a znając skłonności Sapiehów, takie trochę świętokradcze, żeby różne Godne czci przedmioty kultu do swoich włości ściągać. Mamy przykład z Kodnia w siedemnastym wieku, kiedy został wykradziony obraz z Rzymu przez jednego Sapiehę. Tu drugi Sapieha przywozi ten jeden cierń z korony Chrystusowej. Cierń, jak właśnie mówi ta tradycja, wyniesiony przez niego w zębach. W czasie adoracji jeden cierń odgryzł i w zębach po cichutku wyniósł. Ojcowie Franciszkanie reformaci trwali tutaj około stu lat. Niestety, kiedy przyszedł czas zaborów, klasztor boćkowski został skasowany w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku. Zakonnicy zostali wywiezieni. Budynek klasztorny został zajęty przez władze rosyjskie, do dyspozycji także Cerkwi Prawosławnej przez pewien czas. Sam budynek został później rozebrany. Jedynie pozostała ta piękna świątynia, która też zaczęła służyć od połowy dziewiętnastego wieku jako kościół parafialny.
Można jeszcze zauważyć pozostałości pod murem fundamentów, które świadczą o tym, że ten klasztor autentycznie tu był, że ojcowie tu trwali ponad sto lat. Tu od samego początku mieszkali Polacy, Rusini, no i później oczywiście Żydzi. Razem z nami mieszkają bracia prawosławni. Dzisiejsza bryła cerkwi powstała w tysiąc osiemset dwudziestym roku z fundacji Potockich, którzy w ówczesnych czasach byli dziedzicami Bociek. Oni tu władali, oni tutaj pracowali, a to dlatego, że córka Franciszka Józefa wyszła za mąż właśnie za Potockiego i dlatego Boćki przyjęli Potoccy. Cerkiew jest pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny. Bryła jest architektoniczna bardzo ciekawa, ponieważ ona ma dwie wieże tak jakby kościelne, takie proste, smukłe, małe te kopułki i na środku jedna kopuła zwieńczona prawosławnymi krzyżami. Jestem dumny jako mieszkaniec Bociek z historii, która już liczy ponad pięćset lat. Ale jestem także i dumny i dzisiejszych Bociek. Ktoś może powie, że faktycznie tu się czas zatrzymał, tu się nic nie dzieje. Nie można tak mówić, że się nic nie dzieje. Boćki z dnia na dzień nabierają tempa, Boćki z dnia na dzień pięknieją.